Jesteśmy na mecie, dzisiaj bardzo trudna nawigacja. E, praktycznie nie było widać dróg, więc jechaliśmy troszeczkę wolniej, ale obydwaj tak naprawdę dzisiaj nawigowaliśmy, ale e, dobra robota Timo, więc z tego się cieszę. Samochód działa dobrze, nie mieliśmy żadnych przygód, e, więc zaliczamy ten odcinek do bardzo udanych. Cieszę się, bo wróciliśmy tutaj do gry, e, więc teraz tylko trzeba po prostu każdy dzień bardzo dobrze jechać.